For centuries, the Waldensians had been a beacon of light shining amidst the prevailing darkness.
Waldensi niczym pochodnia przez wieki rozpraszali panujące ciemności.
Faithfully, they preserved God's word and worked tirelessly to share it throughout Europe.
Wiernie trzymali się Słowa Bożego, niestrudzenie dzieląc się nim w całej Europie.
For this, they paid a high price, facing wave after wave of bitter persecution.
Okupili to wielką ceną, co rusz spotykały ich prześladowania.
The intense persecution that they faced began to wear down the Waldensian churches, and they began to give in to the temptation to compromise.
Srogie represje zaczęły osłabiać wspólnoty Waldensów. Z czasem zaczęli ulegać pokusie kompromisu.
Many began to render an outward compliance to the papacy while trying to remain true to their faith in God's word.
Wielu na zewnątrz okazywało uległość papiestwu, próbując zarazem po cichu trwać przy wierze w Słowo Boże.
But this course of action began to quietly erode the purity of their faith.
Takie działanie poczęło jednak zwolna podkopywać czystość ich wiary.
Around this time of crisis, the Waldensians got word of the Reformation that was beginning to take root throughout Europe.
Wtedy też Waldensi dowiedzieli się o reformacji, która zaczynała rozwijać się na terenie Europy.
They heard of the work that was taking place in Germany, Switzerland, and France.
Usłyszeli, co się dzieje w Niemczech, Szwajcarii, Francji.
And in order to fully understand the nature of this new movement and determine what similarities they shared, the Waldensian churches decided to send a few delegations of ambassadors to the churches in Europe.
Aby dobrze zrozumieć naturę nowego ruchu i ustalić, co ich z nim łączy, postanowili wyprawić do kościołów w Europie kilka delegacji.
As these ambassadors came back, they brought back some of the writings of the leading reformers, as well as reports of what similarities they shared.
Posłańcy wrócili z pismami czołowych reformatorów oraz wieściami, jakie nauki łączą reformatorów i Waldensów.
And this greatly encouraged the Waldensian believers.
Bardzo wielu Waldensów podniosło to na duchu.
Up until this point, they had been a lone voice calling people back to the standards of God's word, and reports of other like-minded believers was a source of great comfort to them.
Dotąd byli samotnym głosem wzywającym do powrotu do biblijnych standardów. To też nowiny o innych podobnie wierzących stanowiły dla nich źródło wielkiej pociechy.
The leaders of the Waldensian churches then decided to convene a synod with representatives from the Protestant churches so they could meet with the leaders of the Waldensian churches to discuss their beliefs and further determine the relationship that the Waldensians would have with the Reformation as a whole.
Przywódcy kościołów Waldensów postanowili zwołać synod z udziałem przedstawicieli kościołów protestanckich. W ten sposób reformatorzy mogli się spotkać z przywódcami Waldensów, przedstawić swoje wierzenia i ustalić, jak ci ustosunkują się do reformacji.
On the 12th of October, 1532, right here in the Angrogna Valley, the Synod of Chanforan was convened and sat for 6 consecutive days.
12 października 1532 roku, tu w dolinie Angrogna, zwołano synod w Chanforan, który obradował przez 6 dni.
One of the most significant decisions that was made was a resolution to translate and print the entire Bible into the French language, and the Waldensian churches raised the funds for this endeavor.
Do najważniejszych uchwał synodu należała decyzja o przełożeniu całej Biblii na język francuski i jej wydrukowaniu. Środki na ten cel zostały zebrane przez wspólnoty Waldensów.
The work was then undertaken by Calvin and his cousin Olivetan and was completed in 1535.
Przedsięwzięciem tym kierował Kalwin ze swym kuzynem Oliwetanem. Ukończono je w 1535 roku.
The Bible was then printed in Neuchâtel, Switzerland, and then distributed amongst the French-speaking Protestants in Europe.
Biblię wydaną w Neuchâtel w Szwajcarii rozpowszechniano wśród francuskojęzycznych protestantów na terenie Europy.
Some of the commonalities shared between the two churches were the rejection of decidedly papal institutions such as the Mass, confession, the celebration of feasts, the worship of saints, the celebration of Lent, the observance of the lenticular fast, and prayers for the dead.
Oba kościoły łączyło m.in. stanowcze odrzucenie papieskich instytucji, takich jak msza, spowiedź, katolickie święta, kult świętych, obchodzenie Wielkiego Postu, praktykowanie modlitw za zmarłych.
Other doctrines that they also rejected was purgatory, penance, and celibacy.
Odrzucono ponadto nauki o czyśćcu, pokucie i celibacie. Ale sytuacja miała też swoje minusy.
However, it was not all good. In their joy at finding fellowship, the Waldensian churches were quick to embrace some of the shortcomings of the Reformation as well.
Ciesząc się społecznością z protestantami, Waldensi zarazem szybko przejęli niektóre ułomności reformacji.
Whilst the Reformation of the 16th century was a decided step in the right direction, it did not bring about a complete restoration of biblical truth.
Choć XVI-wieczna reformacja była wyraźnym krokiem w dobrą stronę, nie przyniosła zupełnej odnowy prawdy biblijnej.
In some areas of belief and doctrine, the Waldensians made compromises that represented a step backwards as they found fellowship with the Reformation.
W niektórych kwestiach doktrynalnych Waldensi szli na kompromis, który stanowił dla nich duchowy krok wstecz. Chcieli za wszelką cenę mieć społeczność z protestantami.
Two things that stand out from the Synod of Chanforan.
Synod w Chanforan uczy dwóch rzeczy. Pokazuje, jak istotna jest w chrześcijaństwie społeczność oraz jak ważną rolę odgrywa odpowiedzialność i pociecha, które płyną ze społeczności ze współchrześcijanami.
Firstly, we see the importance of Christian fellowship, and we see the importance of the accountability and encouragement that comes with Christian fellowship. However, fellowship can be a two-edged sword, and sometimes we can be tempted to compromise as we do fellowship with other believers.
Społeczność może być jednak mieczem obusiecznym. Czasem, aby mieć społeczność z innymi wierzącymi, możemy być kuszeni do pójścia na kompromis.
Let us be careful as we're on this road to heaven that we do not let our Christian experience be derailed, but that we stay on track and keep our eyes focused on Jesus.
Bądźmy ostrożni na naszej drodze do nieba. Nie pozwólmy, by chrześcijańskie doświadczenie zwiodło nas na manowce. Kroczmy prostą ścieżką, wpatrując się w Jezusa.